Wszystkim właśnie, czy trener Rafał Kuptel był na was bardzo zły po tym meczu, czy jednak wyrozumiały, bo wiedział, że to jednak trzecia drużyna Polski.
Nie, no zły nie był, no wiadomo, no. Każdy chciał wygrać, ale na pewno pochwalił nas za ten mecz. No walczyliśmy, na pewno nie można odmówić nikomu ambicji i woli walki, tak? Że nie udało się, no to druga sprawa, na pewno staraliśmy się z całych sił, no niestety nie wyszło.
Co zadecydowało o tej porażce? Pierwsze tak 15 minut, zbyt dużym respektem jednak podeszliście.
No tam ze statystyk wychodziło, że chyba przestrzeliliśmy 30 rzutów, no to jest dość sporo, że tak powiem. 6 bramek różnicy, 30 rzutów, to na pewno bramkarz na pewno stanął na wysokości zadania i stąd poniekąd to niepowodzenie.
Ale jakiś taki szacunek, respekt przed jednak tą czołową drużyną Polski był w głowach, czy zostawiliście to w szatni?
Szacunek. No wiadomo, no, nieraz grali tutaj zawodnicy nie takie mecze i na pewno podchodziliśmy do każdego innego meczu. Każdy wyszedł skoncentrowany i chciał wygrać ten mecz. No, mieliśmy cel za wygranie, no niestety nie udało się. Walczymy dalej i na pewno głowy nie spuścimy.
Sprowadzili was trochę na ziemię po tych pierwszoligowych pogromach, że teraz jednak różnica między pierwszą ligą a Superligą jednak jest dramatyczna.
No nie sądzę. Myślę, że tak do końca źle ten mecz nie wyglądał. Nie mieliśmy też dzisiaj na pewno trochę takiego szczęścia boiskowego. No, kilka piłek w drugą stronę i na pewno musieliby się troszkę napocić w końcówce, żeby wygrać ten mecz.
Teraz ostatni mecz w Zielonej Górze, tak? I potem roztrenowanie, jak będzie wyglądało to już po meczu niedzielnym?
No jeszcze trener nam tego nie zdradził, także nie wiem. Na razie mamy dwa treningi przed tym meczem, no i jedziemy tam po wygraną. Wiadomo, nie będzie łatwo, bo nie jeden zespół tam punkty stracił z tej czołówki, także to nie jest powiedziane, że sobie pojedziemy i wygramy, tak? Na pewno musimy podejść skoncentrowani i walczyć.
Dobra, dziękuję, no i życzę powodzenia.
Dzięki.